Tego nigdy wcześniej nie dokonano.
It's never been done before.
Nowa koncepcja na rynku wartym 300 miliardów dolarów.
A new category in a $300 billion market.
Z zaledwie kilku wstępnie poddanych testom rynków na świecie są już osoby zarabiające sześciocyfrowe kwoty miesięcznie.
There are people already earning six-figure monthly incomes from the few markets where it has been beta tested.
Jesteśmy już teraz gotowi podbijać resztę świata, a ty znajdujesz się pomiędzy pierwszymi osobami, które się o tym dowiadują.
Now, we're ready for the rest of the world, and you are among the first to know about it. The owners broke records with their first company.
Właściciele pobili rekordy ze swoją pierwszą międzynarodową firmą.
The company grossed over $100 million in less than 2 years.
Firma zarobiła ponad 100 milionów w mniej niż 2 lata.
In 3.5 years, they paid out more than $77 million in commissions.
W ciągu 3,5 roku wypłaciła ponad 77 milionów dolarów swoim współpracownikom.
Over 15 millionaires were created, and they experienced the fastest international expansion in history, shipping products to over 200 countries and territories in just 2 years.
Zostało wykreowanych 15 milionerów. Doświadczyli również najszybszego rozwoju w historii, dostarczając produkty do ponad 200 krajów i terytoriów w czasie krótszym niż 2 lata. A teraz przyszedł czas na stworzenie kolejnej nowej firmy i mówiąc krótko, to jest jedyna szansa w swoim rodzaju.
Now, they've created a new company, and quite simply, this is the only game in town.
Jedyny produkt do pielęgnacji skóry przeciw starzeniu, w którym zastosowano unikalną technologię komórek macierzystych.
The only anti-aging skincare product using adult stem cell technology, developed by celebrity cosmetic surgeon Dr.
Stworzona przez sławnego celebrytę chirurga medycyny plastycznej doktora Nathana Newmana, lifting za pomocą komórek macierzystych wykonywany w jego klinice za 5000 dolarów za zabieg stał się przełomowym odkryciem i stworzył najbardziej rewolucyjne serum przeciw starzeniu, dostępne już teraz na rynku.
Nathan Newman. Dr. Newman's breakthrough stem cell lift, performed in his clinic for $5,000 per treatment, has given birth to the most revolutionary anti-aging serum on the market. The serum utilizes human growth factors derived from adult stem cells that, when applied to the skin, reactivate your own stem cells to regenerate fresh skin, eradicating fine lines, creases, and wrinkles in just a few weeks.
Serum wykorzystuje ludzkie czynniki wzrostu uzyskane z dorosłych komórek macierzystych, które po zastosowaniu na skórze reaktywują ich własne komórki macierzyste do regeneracji i odtwarzania świeżej skóry, likwidując drobne linie, fałdy i zmarszczki w przeciągu kilku zaledwie tygodni.
Photos transcend language and culture. When you can show instead of tell, you can build a global business.
Zdjęcia pokonują bariery językowe i kulturowe. Kiedy możesz pokazać, zamiast opowiadać, możesz zbudować globalny biznes.
Is there a market of people that want to look younger?
Myślisz, że jest rynek dla ludzi, którzy chcą wyglądać młodziej?
Every 7 seconds, someone turns 50 in the U.S.
Co 7 sekund tylko ktoś w USA przekracza 50.
alone.
rok życia, a na świecie co sekundę przekracza 50 setki ludzi.
In the world, hundreds of people turn 50 every second, all seeking to look and feel younger.
I wszyscy bez wyjątku chcą wyglądać i czuć się młodszymi, a to wskazuje na olbrzymią globalną szansę.
This represents a huge global opportunity.
Co więc jeszcze może wymyślić dr Newman?
So, what is Dr. Newman up to next?
Przykro nam, nie możemy o tym mówić na głos, ale te fotografie mogą wskazać tobie kierunek.
Sorry, we can't tell you. But these photos may give you a clue. If you understand the clue, you should be getting very excited right now, knowing that fortunes will be made.
Jeśli zrozumiałeś, co mieliśmy na myśli, powinieneś zaczynać się mocno ekscytować, wiedząc, że zostaną stworzone fortuny.
An extraordinary moment when trends and opportunity align, when a new category is created.
Niezwykły moment, kiedy trendy i możliwości spotykają się razem, kiedy tworzone są nowe możliwości, osoby, które z takiej szansy skorzystają, stają się bogatymi.
Those that take advantage get wealthy. The owners have done this before and are prepared with an unparalleled infrastructure, a powerful multi-language back office and website, more than 40 countries prepared for entry, with the list growing, and additional exciting category creator products in Gotowy do wprowadzenia.
Właściciele firmy zrobili to już przedtem i są przygotowani z niespotykaną infrastrukturą, ze skutecznym wielojęzykowym back-office i stroną internetową, z ponad 40 krajami przygotowanymi do otwarcia rynków, z kolejnymi czekającymi na liście. Dodatkowy, ekscytujący produkt nowych możliwości, The pipeline. An explosive financial rewards plan.
Niespotykany i bardzo skuteczny plan wynagrodzeń.
The plan that paid out $77 million in commissions and created 15 millionaires in 3 years was just a warm-up.
Plan wynagrodzeń, który wypłacił ponad 77 milionów dolarów i stworzył 15 milionerów w mniej niż 3,5 roku, był tylko małą rozgrzewką.
The financial rewards plan that has been developed for the new company is designed to radically surpass that in record time.
Finansowy plan wypłat stworzony dla nowej firmy ma za zadanie radykalnie pobić poprzedni w rekordowym czasie.
Curious?
Zainteresowany?
The opportunity to be first in will not last long.
Zainteresowana? Szansa bycia na początku nie będzie trwała wiecznie. Czy z niej skorzystasz?
Will you be one of the first?
Będziesz pierwszy? Będziesz pierwsza?